Donald Trump skomentował wygraną Karola Nawrockiego na platformie TruthSocial. Wielkie zwycięstwo w Polsce Karola Nawrockiego. Będzie świetnym prezydentem. Wygrał, bo naprawdę kocha Polaków. Prezydent U S A udostępnił również nagranie z demonstracji Stop imigracji. Protesty odbyły się w zeszłą sobotę. Do filmu dołączono pytanie, czy Polska daje przykład Europie? Na wpis Trumpa zareagował Radosław Sikorski. Szef M S Z w rozmowie z Piotrem Witwickim określił komentarz Trumpa jako nietypowy.
To nietypowe. Rzeczywiście w przeszłości obowiązywała taka maniera, że kraje sojusznicze w swoje wybory nawzajem nie ingerują. A ingerowaliśmy na rzecz demokracji w wybory, w procesy polityczne dyktatur. A teraz jest na odwrót.
Dodał również, że Nawrocki nie jest jedyny, który kocha Polskę i Polaków. Gdy prezydent U S A chwali prezydenta elekta Polski, trzeba się cieszyć, a nie martwić. Radosław Sikorski zwrócił również uwagę na ryzyko związane z rolą mediów społecznościowych w procesach demokratycznych. Uważa, że wiele osób, nie tylko młodzież, czerpie z nich wiedzę o polityce, choć nie są one ani transparentne, ani też neutralne politycznie.
Znaczy ja bym wolał, żeby prezydentów parlament wybierali nam Polacy, a nie jacyś zagraniczni oligarchowie.
Przypomnijmy, że Donald Trump w czwartek rano opublikował kolejny wpis dotyczący Polski. Udostępnione nagranie przedstawiało wiec wyborczy w Zabrzu, w którym uczestniczył zarówno Karol Nawrocki, jak i kandydat na prezydenta Rumunii George Simion. Prawicowy polityk udzielał wówczas poparcia kandydatowi wspieranemu przez PiS. Na nagraniu można usłyszeć tłum skandujący hasło Donald Trump.